W dniu dzisiejszym po godzinie 7 otrzymaliśmy informację o wypadku, do którego doszło w miejscowości Sulim, gmina Kłecko. Na miejsce zadysponowano trzy zastępy Straży Pożarnej. Po przybyciu pierwszego zastępu zastaliśmy zderzenie dwóch samochodów osobowych. Było to zderzenie czołowo-boczne. Jeden z pojazdów znajdował się w pozycji na kołach na polu, natomiast drugi z pojazdów znajdował się w pozycji na dachu. Wewnątrz znajdował się kierowca. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. Następnie dokonano dostępu do tego osoby poszkodowanej przy użyciu narzędzi hydraulicznych. Został następnie ten kierowca ewakuowany i przekazany zespołowi ratownictwa medycznego. Na miejsce zadysponowano również lotnicze pogotowie ratunkowe, dlatego strażacy przygotowali i zabezpieczyli lądowisko. Dalsze działania polegały na sorpcji rozlanych płynów eksploatacyjnych oraz odłączeniu w pojazdach akumulatorów. Dokładne okoliczności tego zdarzenia ustala policja.